Znicz Basket Pruszków po dogrywce wygrał sto trzy do dziewięćdziesięciu jeden z Rosą Radom. Witam na konferencji trenera Michała Spychałę, e, trenera Piotra Ignatowicza, e, Dominika Czubka i Huberta Radkę. Prosiłbym o podsumowanie meczu przez trenera gości.
Przyjechaliśmy z niewielkim obciążeniem psychicznym. Wiedzieliśmy, że jedziemy na bardzo, bardzo trudny teren, na ba-, do bardzo dobrego zespołu, do zespołu, który ma bardzo szeroki skład i, i dobrą kadrę i, i który prezentuje się. E, mieliśmy okazję sparować się ze sobą. E, najważniejsze, myślę, było właśnie ten brak obciążenia psychicznego. Nie mieliśmy ważnego zawodnika, Przemka Szymańskiego. Mamy jakieś tam stany chorobowe, ale ten luz psychiczny nam bardzo pomógł. Walczyliśmy jak mogliśmy od początku do końca, nie mieliśmy chwili zwątpienia i myślę, że to się opłaciło. Cieszy, cieszy nas bardzo to zwycięstwo, bo takie zwycięstwa są nam bardzo, bardzo potrzebne w perspektywie osiągnięcia, e, jakiegoś celu w tabeli. E, nie jestem strasznie jakiś zadowolony z racji tego, że mm, mogliśmy nie doprowadzić do dogrywki, a wówczas nie straciłbym pewnie zawodnika, który jest dla mnie bardzo ważny, a tak może być różnie z jego kontuzją. Tak wygląda mecz. Bardzo się cieszę z dwóch punktów, yy, i, i myślę, że było to dobre spotkanie dla oka, dla kibiców z emocjami. Fajny basket.
Dziękuję. Trener Piotr Ignatowicz.
No, chciałem pogratulować przede wszystkim e, drużynie z Pruszkowa i trenerowi e, i Dominikowi przede wszystkim, bo pamiętam jeszcze jak graliśmy razem przeciwko sobie, a e, no, lata mijają, a Dominik Czubek jest z wiekiem coraz lepszy, także, <laughs> także gratuluję. E, ja przestrzegałem, że, że Pruszków jest drużyną, która no, nie boi się grać z drużynami dobrymi. Nie? Oni mogą zagrać słabszy mecz, e, powiedzmy z Krosnem czy, czy z Kutnem na wyjeździe, gdzie przegrali, ale na te dobre drużyny oni, oni się dobrze mobilizują, potrafią grać, nie boją się, co było widać, grają odważnie, agresywnie i, i chwała im za to. I tutaj no, od samego początku jakby dyktowali warunki. Szkoda, że w pewnym momencie, jak ich doszliśmy, nie wiem, czy to była trzecia czy czwarta kwarta i mieliśmy serię rzutów wolnych, z których no, całej masy po prostu nie trafiliśmy. Jakby czuwaliśmy po tym jednym punkcie i ta bariera, no, nie mogliśmy wyjść na prowadzenie. Gdybyśmy w tym momencie wyszli na chociaż cztery pięć punktów prowadzenia, myślę, że to było inaczej. To była, to była taka psychologiczna bariera, której po prostu nie mogliśmy dzisiaj jakoś złamać. To powodowało, że no, wkradało się sporo nerwowości i tak mówię, no siedemnaście nietrafionych rzutów wolnych mówi samo za siebie. A z drugiej strony no, przeciwnicy wykonywali pięćdziesiąt siedem rzutów wolnych. Ja myślę, że to jest jakiś chyba rekord ligowy. Nie chcę się wypowiadać na temat pracy sędziów, ale, ale ta statystyka mi się bardzo nie podoba. trzydzieści dziewięć wymuszonych fauli z ich strony, mówię, no, jest po prostu Nie wiem, czy to było dobrze gwizdane, czy źle. W każdym razie za dużo tych fauli było zagwizdanych, to troszeczkę pomniejszyło też jakby to widowisko. Świadczy o jakimś chaosie po prostu w rozdawaniu tych gwizdków. Eee, tak mówię, ale generalnie, generalnie dobre zawody dla oka na pewno, kibicom się mogły podobać. W sumie to powinniśmy byli przegrać już w regulaminowym, regulaminowym czasie gry. Eee, jakimś tam szalonym powrotem udało nam się wrócić i nawet mieliśmy szansę wygrać ten mecz. I, i właściwie no, trzeba było wtedy trafić osobistego i, i wygrać. No nie chciałbym tutaj na Michała Nykiela zwalać winy, bo nie trafiliśmy siedemnastu, także nie ma różnicy, czy się trafia pierwszego, czy ostatniego, ale, ale na pewno wszyscy będą pamiętali tego ostatniego, którego on nie trafił. A szkoda, no, bo, bo mogliśmy wtedy zakończyć mecz i, e, i obronić te, te dwa punkty. E, no a tak się niestety nie stało. W dogrywce zaczęliśmy źle, wróciliśmy do swojej złej gry z wcześniejszej fazy meczu, gdzie traciliśmy zero osiem, chyba zaczęliśmy tą dogrywkę. No i właściwie wtedy już było po meczu, nie? Bo już nie mieliśmy ani czasów za bardzo, ani też ludzi, bo spadali wszyscy za pięć fauli i za chwilę to właściwie no, trzeba było Filipa Zegzułę wpuścić, który no, właściwie pojawił się, bo też nie jest, nie jest zdrowy do końca, ale pojawił się, żeby być w składzie tutaj z drużyną i, i mówię, no już nie mieliśmy właściwie kim grać, nie? Także no, za dużo tych fauli i myślę, że to trochę zabrało e, uroku z tego widowiska, ale generalnie widowisko na pewno było dobre. I kibice się nam mogą cieszyć, znaczy no bardziej ci z Pruszkowa, ale, ale i jedni i drudzy stworzyli sami też dobre widowisko, za co im dziękuję i no mówię, szkoda tylko, że się nie udało wygrać tego meczu.
Dziękuję. Dominik Czubek.
Cóż, no myślę, że, że fajny mecz. Może, może poza tym rzeczywiście osobistymi obydwu drużyn, których było dużo i dużo niecelnych. Poziom, poziom naszej gry w ataku szczególnie był, był dobry i no, była wysoka skuteczność. To nie jest tak, że nie było obrony w tym meczu, dlatego jest taki wynik, tylko obydwie drużyny były bardzo skuteczne. No, udało nam się wygrać trzy razy w tym meczu, odskakiwaliśmy. W pierwszej połowie bardzo wyraźnie, pod koniec meczu po raz kolejny za każdym razem zachodzili. No byłoby głupio, byłoby głupio, gdybyśmy to przegrali. Ja tutaj patrzę w statystyki, prowadziliśmy w trzy, przez trzydzieści siedem minut tego meczu. No jakbyśmy przegrali, byłoby żal i, i na pewno byśmy wracali bardzo, bardzo smutnym, smutnym autobusem do domu.
Mogliśmy przegrać w ostatnich sekundach.
Udało się, tak jak trener powiedział, te zwycięstwa są nam bardzo potrzebne, bo, bo no, tak napisano nawet na jakimś tam portalu, że jesteśmy ligowym średniakiem i, i walczymy o jak największą ilość zwycięstw, żeby się po prostu spokojnie załapać do play-offu, a nuż widelec coś tam zwojujemy. Każdy mecz jest dla nas kolejnym wyzwaniem, kolejną nauką, radością i, i myślę, że, że takie widowiska jak dzisiejsze będą częściej w naszym wykonaniu.
Dziękuję. Hubert Radke.
W koszykówce zazwyczaj tak jest, że drużyna, która dyktuje tempo od początku, wygrywa mecz i tak się dzisiaj, tak się dzisiaj stało. I Mimo że trener mówił, że drużyna przed meczem, drużyna z Pruszkowa, to jest ekipa, która jeżeli złapie rytm, jest bardzo groźna, jeżeli pozwoli im się oddawać rzuty za trzy punkty, jeżeli poczują tą grę, to będzie potem ciężko z nimi wygrać, no to jednak pozwoliliśmy to na początku, o czym świadczy wynik pierwszej kwarty i potem było, mimo że udało nam się wrócić do gry, no to jednak ta szala przechyliła się na korzyść Znicza. Już w zasadzie więcej nie ma, nie ma co mówić o te panowie wiele powiedzieli. No ja tylko chciałem to podkreślić, że, że niestety z marszu, tak jak my do tego podeszliśmy się meczu, nie da rady wygrać i, i trzeba swój rytm, swój styl i agresję od początku pokazywać i wtedy też można wygrywać mecze. Dziękuję.
Adam Walosz, P Z Kosz. Pytanie do Piotra Ignatowicza. Czym pan wytłumaczy początek tego spotkania w waszym wykonaniu? Przegrywacie kwartę dwadzieścia trzydzieści dwa, wyszliście takim wysokim dosyć składem.
Tak. <clears throat> No, yy, jakby kontynuacja ostatniej kwarty z Dąbrowy. W Dąbrowie przegraliśmy też wysoko kwartę i tak yy, fuksem tam nam się udało utrzymać to prowadzenie i tutaj yy, wyszło jeszcze gorzej yy, ten początek. Znaczy to nie jest tak, że, że my zaczęliśmy źle, generalnie zaczęliśmy fajnie, mi się podobało tempo, z jakim graliśmy. Yy, gdzieś tam Hubert nie trafił spod samego kosza, gdzieś tam ktoś jeszcze też, mówię, nie trafił, ale generalnie wyszliśmy, wydawało mi się nieźle, i, i, ale gdzieś ten entuzjazm po, po jakiejś minucie dwóch zgasł, po tym jak Adrian tam wyszedł, Suliński, no i, i rzucił trzy trójki, to naprawdę ciężko czasami się, się podnieść z takiego ciosu i tutaj potrzebowaliśmy trochę czasu, żeby się zebrać w sobie i czułem, że, że dogonimy ten wynik na pewno, ale tak jak mówię, no to wynikało głównie z ogromnej skuteczności tutaj Znicza, bo oni w pierwszej połowie mieli około tam sześćdziesiąt procent za trzy punkty i prawie siedemdziesiąt procent za dwa punkty. Także no mówię, i to nie jest tak, zdarzało się, że to były wolne pozycje, ale, ale generalnie stara, staraliśmy się do tych pozycji dochodzić i, i to nie były tak do końca może jakieś czyste, ale, ale mówię, no skuteczność ich była bardzo duża i tak to niestety się skończyło.
Spychały i Piotr Dobrowolski. Wcześniej ogrywaliście prawie wszystkich beniaminków, chyba tylko jedna porażka. Teraz się bierzecie za tych silniejszych rywali?
Nie patrzymy na to, czy ktoś jest Beniaminkiem, czy nie. No, jeżeli będziemy rozpatrywali w, w kontekście ilości lat w lidze, to daleko nie dojdziemy. Proszę spojrzeć na skład Torunia, czy również Kutna, pomimo ich problemów. Jeżeli ktoś mi powie, że ludzie, którymi grałem dzisiaj, są bardziej doświadczeni od ludzi z Torunia, no to jakim oni są Beniaminkiem? To kim my jesteśmy w tym momencie? Nie patrzymy na to w ogóle. Zagraliśmy słaby mecz w Przemyślu, bardzo nas to bolało. Eee, bardzo jestem zły na te punkty, które tam uciekły. Zagraliśmy nie najlepszy mecz z Krosnem. Może jest tak, że my się po prostu mobilizujemy na tych najlepszych i, i że rzeczywiście te mecze, które graliśmy z Kutnem, Sidenem i z Rosą, wyszły nam najlepiej. Eee, Po, powiedziałem ja, powiedział Dominik. Zwycięstwa nam są potrzebne. My chcemy ósemki, będziemy o to walczyli. Mamy sytuację kadrową, jaką mamy. Wiadomo, że nie mam jeszcze jednego gracza, którego nie będę miał pewnie pierwszą rundę, czyli Alana Czujkowskiego. Marcin Matuszewski dopiero wrócił do grania, zagrał jeden mecz z Krosnem. W tej chwili no, widać było, co się stało dziesięć sekund przed końcem meczu z, z Markiem Szumełdą. Mamy kłopoty, musimy wygrywać niezależnie od tego, z kim gramy. Nie ma to dla nas znaczenia, będziemy po prostu walczyli i każdy z tych młodych chłopaków, co wyjdzie, ma to uświadomione.
Jeszcze pytanie do trenera Ignatowicza. Y, Nie trenowaliście wolnych przed dzisiejszym meczem? Tyle pudeł chyba dawno tak nie było.
Znaczy mi się wydaje, mówię, koszykówka to jest, to jest taka psychologiczna bardzo często gra i, i mówię, no, widać było wręcz, kiedy, kiedy dochodziliśmy ich w tej, mówię, trzeciej kwarcie, tam był wynik pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt cztery i, i seria rzutów wolnych spudłowanych, to jest, i to jest jakby zaraźliwe. Często jest tak, że jak jeden spudłuje, to za chwilę drugi, trzeci i można powiedzieć, że nawet w pewnym momencie im się to udzieliło, bo dzięki spudłowanym, spudłowanym rzutom wolnym doszliśmy ich i, i mogliśmy wygrać w regulaminowym czasie gry jeszcze. A więc, no mówię, to jest, to jest troszeczkę, to jest ta, jeżeli chodzi o rzuty wolne, to jest, mówię, to jest, to jest wszystko głowa, nie? Nie da się na treningu wyćwiczyć jakby też, nie da się takiej presji nałożyć jak w meczu, niestety. I mówię, inaczej się rzuca wolne na, na, osobi-, na, na treningu, a inaczej, a, a inaczej właśnie na meczu. I kiedy, mówię, jeden zawodnik spudłuje dwa, drugi spudłuje dwa, to przychodzi trzeci i mówi, no kurczę, ja tego nie mogę spudłować. I pudłuje przynajmniej jednego, no i później następny i następny. I tak, i tak to się posypało dzisiaj, nie?
Jeżeli ja mogę coś dodać co do osobistych, to my żeśmy nie trafili dwudziestu, a y, oświadczam, że trenowaliśmy te wolne. Natomiast y, to jest dokładnie to, co trener mówi. To jest psychologia, nikt nie przeszkadza człowiekowi. Ja mogę trochę na karb y, no, minut, które grali zawodnicy, to zrzucić, ale proszę spojrzeć, Dominik trafił dwanaście, a też grał czterdzieści najwięcej w zespole.
No tylko, że Dominik to jest właśnie gracz.
Właśnie, właśnie to tylko potwierdza tą zasadę. Wyszedł Łukasz Bonarek i wystarczyło, żeby nam dał jednego więcej z tych swoich czterech bodajże na końcu, czy jak nie sześciu, o ile dobrze pamiętam, bo też mnie emocje już ponoszą, i by było zupełnie co innego.
To...
Także tak samo Marek Szumełda, pięć na dziesięć. To rzeczywiście jest psychologia, staramy się to robić na treningu, ale to nie jest właśnie proste. Ta presja plus zmęczenie to daje głównie mecz.
Andrzej Kowalski, niezależnie o Radomskiej Koszykówce. Marcin Kosiński powiedział ostatnio, że jesteście drużyną pełną indywidualności i czy można powiedzieć, że przez to, że jesteście drużyną pełną indywidualności, która się jeszcze nie zgrała, przegraliście ten mecz? Szczególnie Marcin chyba pokazał dzisiaj, że trochę jest indywidualnością, która nie lubi oddawać piłki.
Tak. Znaczy nie, no Marcin forsował za dużo dzisiaj. Nie wiem, być może dlatego, że grał kiedyś w Pruszkowie, być może dlatego, że troszkę gdzieś tam kibice mu przyjezdni dokuczali, nie wiem, ale no też związane to było jakby wszystko z głową. Troszkę nie tak sobie jakby każdy przed meczem sobie planuje jakoś tam mecz i chyba w głowie po prostu sobie tego nie przemyślał dokładnie. Tak, Tak jak powinno być i, i po prostu gdzieś tam ten jego game plan, czyli, czyli te, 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 gdzieś tam się posypało w którymś momencie, zaczął podejmować całkiem dziwne decyzje i, i mówię, no nie wiem, próbował udowodnić coś bardziej może samemu sobie, nie wiem. W każdym razie kilka razy sforsował niepotrzebnie, grał z dużą agresją. W pewnym momencie jak zaczął myśleć, to wyciągnął bardzo dwie fajne piłki, przechwycił i z tego poszły punkty. I, i był moment taki, że, że myślał, a, a był moment, że, że gdzieś tam za dużo forsował. I, no ale każdy nieraz wpada w taki, nie wiem, <laughs> kołowrotek, że, że można się pogubić. I, i Marcin dzisiaj w pewnym momencie się po prostu pogubił, a szkoda.